Cześć, z tej strony Kacper, Easy Surf Shop. Chciałbym pokazać Wam nasz nowy program rabatowy. Program oparty jest o bony pięćdziesięciozłotowe. Jest to bon, który dokładnie stanowi równowartość banknotu pięćdziesięciozłotowego. Bony możecie otrzymać, biorąc udział w regatach, które sponsorujemy, biorąc udział w konkursach na, face, na Facebooku, a także e, zakupując różne usługi w bazie Easy Surf Center. W zależności od tego, e, jaka jest kwota, e, którą musicie zapłacić za usługi w naszej bazie na Półwyspie Helskim, możecie otrzymać od jednego nawet do trzech bonów. Bony możecie zrealizować w dowolnym z naszych sklepów, czyli w sklepie w Chałupach, w Poznaniu, a także w sklepie internetowym. Najważniejsze jest jednak to, żeby bon był ważny. Co to znaczy? Bon musi w tym miejscu mieć nalepkę z kodem kreskowym i specjalnym numerem. Po tym numerze poznamy, czy bon już został zrealizowany, czy nadal jest ważny. Pamiętajcie, że bony są ważne do końca roku dwa tysiące dwunastego. Pamiętajcie również, że niekoniecznie Wy musicie je zrealizować, mogą być to Wasi znajomi. Bon można przekazać innej osobie, e, która będzie chciała akurat u nas zrobić zakupy. W zależności od tego, ile bonów posiadacie, możecie je zrealizować przy zakupie na dowolne sumy. Jeżeli robicie zakupy za dwieście złotych, możecie zrealizować jeden bon. Jeżeli robicie zakupy od pięciu złotych wzwyż, możecie zrealizować dwa bony, natomiast od tysiąca złotych w górę możecie zrealizować nawet trzy bony. Mamy nadzieję, że nasz program rabatowy się Wam spodoba i często będziecie z niego korzystać. Zachęcam, a jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam na naszą stronę w w w kropka easy myślnik surf shop kropka p l. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.